Czy po spłacie kredytu bank może Cię pozwać? Pewnie myślisz, że skoro spłaciłeś kredyt we frankach, to sprawa jest zamknięta raz na zawsze. Niestety, możesz być w błędzie. Coraz więcej frankowiczów, również tych, którzy już dawno uregulowali swoje zobowiązania i zamknęli umowy, otrzymuje wezwania do zapłaty lub nawet pozwy sądowe, między innymi ze strony banku P K O B P. Brzmi absurdalnie? W końcu mówimy o klientach, którzy spłacili już kredyt co do grosza. Działania te mogą być formą wywierania presji, zwłaszcza wobec osób, które wcześniej podejmowały kroki w kierunku unieważnienia umowy lub występowały do banku o dokumentację. Dlaczego tak się dzieje? Banki podejmują działania zmierzające do odzyskania wypłaconego kapitału kredytu, a w niektórych przypadkach dochodzą również tak zwanego wynagrodzenia za korzystanie z kapitału, czyli opłat za wieloletnie użytkowanie środków udostępnionych w ramach kredytu. Jeśli dostałeś wezwanie do zapłaty lub pozew, nie panikuj, ale też nie zostawiaj tego bez odpowiedzi. I co najważniejsze, nie działaj w pojedynkę. Zgłoś się do nas. Dokładnie przeanalizujemy Twoją sytuację i razem opracujemy plan dalszych działań.